Dzień dobry. Dzisiaj krótka dokumentalny materiał system balansujący. Może zaprezentuję. To jest system robiony na zamówienie dla określonej osoby, dla użytku osobistego. W związku z tym nie może być zbyt forsujący. Tradycyjne systemy pokazywane na warsztatach fundacji jeszcze w 2016-2017 no były dosyć mocne, bo tu były trzy rzędy, dwa rzędy po trzy cewki, także no było ich więcej. I to one no, były kontrowersyjne również w moim odbiorze tego, co Keshe o nich uważamy. Natomiast ten jest optymalny pod każdym względem. I teraz o co tu chodzi? Zakładam, że wszyscy wiedzą, na czym polega technologia Keshe. Jeżeli nie, pod filmem będą linki do materiałów o podstawach. Teraz tak, tutaj obieg w warstwie nano, w warstwie nadprzewodnika, którą połączone są te wszystkie cewki, identyczne jak w Magravie, z tym, że są w pionie, ponieważ no, lepiej chłoną to, co mamy, energię, którą mamy akurat nadmiar w ciele lub niedomiar, tak, chłoną lub dają. Cała sprawa zaczyna się zwykłą cewką od Magrava, która jest na podłodze pod krzesłem, czyli między mną a ziemią, czyli zmienia warunki zwyczajowe, w których przyzwyczaiłem się funkcjonować na tej planecie, przynajmniej moje ciało. Cały czas chodzimy po planecie, tak? Cały czas mamy kontakt z jej różnymi emanacjami pól, tak? Magnetycznych, geopatycznych, wiecie o co chodzi, cieków wodnych i tak dalej. Tu mamy normalny reaktor zbudowany na zasadzie Magrava, z tym, że w poziomie. Magrav jest w pionie, tak? Ma trzy rzędy tak cewek, na każdym poziomie ma inny gaz. Tu masz CH3, CO2 i tu ciężkie gansy w buteleczkach. Tu jest normalna cewka. Zaczynasz to wszystko systemem komunikacji, czyli długą cewką zwartą w pętlę. To jest taka antena, ona po prostu zbiera oddziaływania pól magnetycznych pomiędzy tymi cząsteczkami gazów w stanie nano, czyli CO2, CH3 i innymi pierwiastkami, głównie organicznymi. Zbiera to i przekazuje na wejście poprzez kondensator, duży kondensator cewkowy, bateriokondensator, również z tego typu gansami z innego czasu, z innych półek. Także to jest początek tego ruchu. Początek dosyć harmonijny z naszym ciałem, ponieważ nasze ciało w 65% składa się z tlenu, 10% z wodoru, 18% z węgla, więc to są nasze organiczne pola. I teraz tak, przez bateriokondensator, który działa na zwarciu, czyli też ruch, pierwotny ruch, który materializuje nam ten hologram, ma miejsce, żeby tam się przejawić, tak? Tam zarezonować. Poprzez drut pokryty warstwą nano wchodzimy na pierwszą cewkę tutaj przy lewym udzie. Następnie kolejny drutem również przez baterię kondensator, cewka bliżej pleców, lewe biodro. Następnie przez kolejne wyjście tej cewki łączymy z wejściem cewki, powiedzmy tył pleców, tak? I to samo tutaj bliżej klatki piersiowej, przód, tak? Po czym wyjście tej cewki idzie na cewkę cynkową, to widać, ona jest zupełnie inna, jest szara, szukam bliżej, szara, dlatego szara, ponieważ jest z cynku, z drutu cynkowego. Dlaczego? Keshe wielokrotnie podkreślał, że dłuższy kontakt głowy z nanomiedzią nie jest wskazany, bo nanomiedź jest bardzo absorpcyjna i drenuje lekko, tak? Także tu, jeżeli używamy codziennie ten system przed pracą, po pracy, do medytacji, do relaksacji, to lepiej, żeby tu przy głowie nie mieć nanomiedzi, dlatego jest cynk. Również te cewki z zewnątrz, czyli magnetyczna część, tak zwana, to jest nazwa, jest z miedzi, natomiast grawitacyjna, czyli to, co jest w środku, łącznie z przeplotem indukcyjnym Tesli, jest z cynku. To powinno być widać takie srebrne. Także te cztery są cynkowo-miedziane, pół na pół. Bo są bliżej głowy, tak? Także tu jest dużo mniej miedzi niż w zwykłej cewce, tu gdzie mamy ciało, czerwone mięśnie, tu miedź jest jak najbardziej wskazana, bo z miedzi są czerwone mięśnie. Czyli to jest góra. Przechodzimy analogicznie. Przód, tył, tył, udo i kończymy na solance, która zbiera to, co nasze ciało, że tak powiem, nie potrzebuje, tak, co oddaje. To się wszystko dzieje na poziomie no, zupełnie nieświadomym, czyste pola. Tu mamy gans na dole, tu mamy gansy w bateriokondensatorach, czyli ta strona jest dająca. Akurat no, u mężczyzny lewa strona jest żeńska, tak, czyli chłonąca. Witasz się prawą ręką, tak? Czyli tu jakby moje ciało pobiera to, czego być może akurat w tej chwili mu brakuje, a ta strona odbiera to, czego mam nadmiar, tak?
Zależy, jaki dzień w pracy był, jak spałem, tak różnie. W różnych momentach mamy różne nadmiary. I to wszystko ląduje w soli, w wodzie z solą, którą raz na jakiś czas trzeba wylewać i dawać nową. I to jest wszystko. Jeżeli kogoś zainteresuje ta technologia, na bazie której zostało to zbudowane, technologia pana Keshe, w gruncie rzeczy to jest technologia świadomości, temat bardzo na czasie w dzisiejszym wrześniowo-jesiennym przełomie roku 2020. To linki do podstaw, do materiałów z podstawowymi wyjaśnieniem podstawowych pojęć, co to jest nano, co to są wolne atomy, co to są atomy w stanie nano, co to jest gaz, czyli gaz w stanie nano. Te linki będą pod filmem. Bardzo dziękuję i pozdrawiam.